No, bardzo miło się tego słucha, bo tak, twoim, twoim celem jest twórcza kontynuacja, jak słyszymy. Ideologią jest pieniądz, prawda, czyli wartości rynkowe.
No, Władek, obrażasz mnie w tym momencie. No ideologią jest pieniądz. To nie jest ideologia.
No,
Moją ideologią nie jest pieniądz. Gwarantuję ci, że gwarantuję ci, że nie mam problemu ze znalezieniem pracy i nie, to nie jest tak, że poszedłem tam pracować, żeby się komuś wysługiwać i...
ideologią wydawcy jest pieniądz. Nie, nie. I dokonałem skrótu pewnego, przepraszam, to, to nie było osobiste, nie, nie, przepraszam, bo nie, nie chodziło mi o to, że twoją, choć tak powiedziałem, twojego wydawcy.
No, to nie był grzeczny skrót.
To, to jest ważne, bo to oczywiście nie miałem zarzutu do ciebie osobiście. Z tego, co mówisz, te zmiana profilu w sprawach personalnych, bo do tego się sprowadziła, właściwie nastąpiło poszerzenie opinii o Rokitę, prawda, i, i dalej nie zamierzasz iść. Pytanie jeszcze w takim razie.
Powiem szczerze, chciałbym. Problemy finansowe całej tej branży no też odbijają się na, na problem finansowy Dziennika Polskiego. Ja chciałbym wprowadzić osoby o proweniencji, powiedzmy, no, konserwatywnej. Myślałem o, o kilku osobach, no, o Pawle Kowalu rozmawialiśmy, no różnych ludziach, w tym powiedzmy z, z tej, z tej strony sceny politycznej, o takich, którzy też są niezłymi autorami, bo też jest, musicie Państwo wiedzieć, że często te osoby, które dobrze się wypowiadają, czasami okropnie piszą, dlatego też trzeba dość dobrze wyważyć te opcje. No, chciałbym poszerzyć, chciałbym móc bardziej rozszerzyć ten krąg osób związanych z tą centroprawicową sceną, ale muszę na to najpierw zarobić trochę pieniędzy. Mam nadzieję, że różne pomysły, które mam, które teraz mógłbym realizować, będę mógł realizować, bo są na to jakieś środki zabezpieczone. Nie będę na razie wchodził w szczegóły, bo nie mam zamiaru, bo chciałbym, żeby mnie rozliczać z tego, co już zrobię, a nie z tego, co obiecuję. Niemniej, no tak jakby ja nie dokonałem żadnej rewolucji. Jeżeli Państwo y, może macie jakieś przykłady, które by świadczyły, że, że się mylę, to proszę o te przykłady, natomiast, natomiast y, no, w tych, ani nie dokonałem żadnej rewolucji personalnej. W porównaniu z, z reformami Lisia to tak naprawdę nic nie zmieniłem. E, no, chciałbym, żeby troszeczkę Dziennik Polski ożywił swój język, ale to jest kwestia jakby bardziej warsztatowa niż, niż kwestia ideologiczna.
No i pytanie dotyczące treści dość zasadnicze. Czy będzie zlanie dziennika z krakowską połączenie?
Nic na ten temat nie słyszałem. Było to moje pierwsze pytanie dotyczące mojej przyszłej pracy. Dokładnie było to pierwsze pytanie do Tomka Lechowicza. Okej, czy ty potrzebujesz kogoś jako naczelnego, kto przeprowadzi, kto nie jest związany mentalnie z zespołem Dziennika Polskiego, nie ma w stosunku do tych ludzi żadnych bliższych uczuć, bo ich po prostu albo nie zna, albo zna ich słabo, albo tak jak z Markiem Halberdą, czy Maćkiem Kwaśniewskim, czy Włodkiem Juraszem, Pracowaliśmy razem kilkanaście lat temu w czasie krakowskim, a długi czas nie mieliśmy z sobą kontaktów. I pytałem o to, czy nie jest ci potrzebny ktoś, kto będzie zamykał interes. No i zapewniono mnie, że, że takich planów nie ma. I jakby jako, jako dowód pokazując, że Gazeta Krakowska i Dziennik Polski to są gazety, które się bardzo mocno różnią między sobą. Otóż y, one operują na trochę innych rynkach. Otóż Gazeta Krakowska jest gazetą, która ma kilka tysięcy egzemplarzy mniejszej sprzedaży. Głównie jest to sprzedaż jednak w terenach tak zwanych, czyli Gazeta Krakowska sprzedaje się głównie poza Krakowem. Natomiast cztery piąte sprzedaży Dziennika Polskiego to jest Kraków oraz powiaty podkrakowskie. Natomiast bardzo słabo ta gazeta zawsze się sprzedawała, ostatnio coraz gorzej w regionach. Tak więc nie ma potrzeby łączenia tych dwóch tytułów, gdyż to też z punktu widzenia ekonomicznego jest no, błędne. Gazeta Krakowska i Gazeta i Dziennik Polski mają jakby troszkę osobnych czytelników, w innych miejscach się sprzedają, więc nawet ten rachunek ekonomiczny nie bardzo przemawia za tym. Odbyły się pewne e, zabiegi unifikacyjne, pewnie Państwo to zauważyli, nie ma sensu tego ukrywać. Jest wspólny dział sportowy. Mogą, może się to Państwu nie podobać, może się to komuś podobać. Oczywiście to na pewno nie jest, e, i, nie wiem, Tomek Lachowicz mówi, że ja wiem, że to jest zły pomysł, ale innego nie można było zrobić. Czyli ten Dziennik Polski i Gazeta Krakowska mają wspólny dział sportowy. E, z kolei e, my korzystamy, jeżeli chodzi o, o, o te terenowe informacje, głównie z informacji, które dobierane są przez dziennikarzy, ale to nie są dziennikarze ideologiczni, oni nigdy nie, do, nie dostarczali tekstów ideologicznych. To były teksty informacyjne. Przez ludzi, którzy kiedyś byli związani tylko z Gazetą Krakowską, a z kolei w tej chwili jest taka sytuacja, że Kronika Krakowska, która jest osobnym grzbietem w Dzienniku Polskim i on jest tak naprawdę równoważnym moim zdaniem grzbietem informacyjnym, Gazeta Krakowska czasami korzysta z informacji, które my publikujemy w Kronice Krakowskiej. No niestety, mo, znowu, znowu to, to samo, no, to się odbyło już przede mną, ja na to nie miałem wpływu żadnego, mogę na to się dąsać, ale no, to są jakby takie realia rynkowe, e, które jakby no, w zamyśle wydawcy i właściciela mają ograniczyć koszty, a przynieść, no mam nadzieję, efekty finansowe.
No właśnie, bo odnoszę wrażenie, że